Glutaminian sodu E sześćset dwadzieścia jeden. Substancja tak szkodliwa, że wszyscy starają się jej unikać jak ognia. Jeśli jakiś produkt nie zawiera glutaminianu sodu, to ta informacja na pewno znajdzie się na opakowaniu. Bo firmy lubią chwalić się brakiem tego składnika, który zakorzeniony jest w świadomości ludzi jako coś bardzo szkodliwego. Ale jak to jest, że pomimo trwającej ponad pięćdziesiąt lat paniki na temat glutaminianu sodu, ta substancja jest podstawą kuchni azjatyckiej? Ten biały proszek w kuchni Japonii oraz Korei stoi na półce zaraz obok soli i cukru. Bez paniki, bez tabliczek ostrzegawczych. Więc glutaminian sodu, czy to naprawdę trucizna, którą przemysł spożywczy sypie nam do jedzenia? A może to jedna z największych dezinformacji żywieniowych naszych czasów? Napędzana nie nauką, a rasizmem i po prostu kiepskim dziennikarstwem. Dzisiaj pomówimy sobie, czym tak naprawdę jest ta substancja, czy naprawdę jest tak niezdrowa, jak niektórzy mówią, skąd się wzięła cała ta panika i co na temat M S G mówią organizacje zdrowotne oraz badania. Zaczynajmy. M S G to skrót o monosodium glutamate, czyli glutaminianu sodu. W przemyśle spożywczym oznaczany jest jako E sześćset dwadzieścia jeden. Tak, to jest jedno z tych słynnych E, które tak bardzo nie lubią niektórzy kucharze. Sam glutaminian sodu to połączenie dwóch substancji, z których wzięła się tak naprawdę jego nazwa. Pierwsza to sód, czyli ten sam składnik, który jest w zwykłej soli kuchennej, a druga to kwas glutaminowy, czyli aminokwas, podstawowy budulec białek. I ten glutaminian jest jednym z najczęściej występujących związków w przyrodzie. Jest w grzybach, w pomidorach, w parmezanie, w brokułach, w mięsie, w rybach i nawet, co może być szokiem, w mleku matki. Co więcej, nasze ciało produkuje glutaminian, jest neuroprzekaźnikiem. Odgrywa kluczową rolę w działaniu mózgu, naszego układu trawiennego oraz odpornościowego. To nie jest żadna egzotyczna substancja stworzona w laboratorium. To aminokwas, który w tej chwili krąży po twoim organizmie. I teraz najważniejsza informacja z tego filmu. Zapamiętajcie ją na później. Nie ma żadnej chemicznej różnicy między glutaminianem, który występuje w M S G, a tym, który występuje na przykład w pomidorach lub w parmezanie. Wasze ciało nie potrafi ich odróżnić. Dla organizmu to jest dokładnie ta sama substancja. No dobra, a co robi w jedzeniu? Przede wszystkim nadaje smak. Smak, który Japończycy nazywają umami. Jest rok tysiąc dziewięćset ósmy, Tokio. Profesor chemii Kikunae Ikeda je miskę zupy dashi na bazie wodorostów kombu i uświadamia sobie, że ten smak nie pasuje do żadnej z czterech znanych kategorii. Nie jest słodki, kwaśny, słony ani gorzki. Jest jakoś mięsisty, sycący, pełen smaku. Ikeda nazywa ten smak umami, czyli po japońsku dosłownie Przyjemny, pełny smak. I w tym momencie umami jest uznawany jako piąty smak. Ale w tysiąc dziewięćset ósmym roku Ikeda musiał udowodnić chemicznie, że ten smak istnieje. Więc jak to zrobił? Wziął kombu do laboratorium i przez miesiące izolował kolejne związki chemiczne, aż został mu jeden o wzorze C pięć H dziewięć N O cztery. Kwas glutaminowy. Problem w tym, że sam kwas glutaminowy smakował nijako, nie miał za specjalnie smaku. Poprzednicy Ikedy, w tym noblista Emil Fischer, już go opisywali jako kwaśny i nieinteresujący. Ikeda poszedł o krok dalej. Przygotował różne sole tego kwasu, sodową, potasową, wapniową i zaczął je smakować. I właśnie sól sodowa miała ten smak. Glutaminian sodu. M S G. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku opatentował metodę, połączył siły z aptekarzem Saburosuke Suzukim i założyli firmę Ajinomoto. Esencja smaku. Przez pierwsze dekady produkcja opierała się na hydrolizie glutenu pszennego kwasem solnym. W latach pięćdziesiątych odkryto prostszą drogę. Pewne bakterie z rodzaju Corynebacterium produkują kwas glutaminowy jako naturalny produkt uboczny fermentacji cukru. Tak działa produkcja do dziś. Bierze się cukier z buraka lub trzciny i karmi się nim bakterie. Dodaje sód, odparowuje wodę i powstają kryształki M S G. Produkt jest bliźniaczo podobny do produkcji jogurtu lub piwa. Niezależnie od metody, produkt jest chemicznie identyczny do tego występującego na przykład w parmezanie czy w pomidorach. Do lat trzydziestych M S G było podstawową przyprawą krajów Azji Wschodniej. Do połowy dwudziestego wieku trafił do masowej produkcji w krajach zachodnich. Zainteresowała się nim nawet amerykańska armia w celu polepszenia smaku racji żywnościowych dla żołnierzy. Sprawdźcie sobie etykiety na zupkach instach, kostkach rosołowych, chipsach, fiksach Knorra, daniach mrożonych z Biedronki, parówkach, kabanosach, wegecie. Wszędzie znajdziecie E sześćset dwadzieścia jeden albo inne formy glutaminianu. Nawet jeśli E sześćset dwadzieścia jeden nie widać, glutaminian i tak tam może być. Producenci stosują inne nazwy, jak ekstrakt drożdżowy, hydrolizowane białko roślinne, białko sojowe. Wszystkie zawierają wolny glutaminian, czyli dokładnie te same substancje. Ale skąd wzięła się panika na temat glutaminianu? Dlaczego wciąż w świadomościach ludzi jest to coś bardzo niezdrowego? Jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Chiński lekarz, który niedawno emigrował do Stanów Zjednoczonych, napisał list do prestiżowego New England Journal of Medicine. Opisał, że po obiedzie w chińskiej restauracji poczuł się źle. Miał drętwienie karku, osłabienie, kołotanie serca i spekulował, że mogło być to spowodowane albo solą, albo glutaminianem sodu, albo alkoholem.
Ma to sens. I uwaga, to nie było żadne badanie naukowe. To był list. List, jedna osoba, jedno doświadczenie, jedna spekulacja. Żadnych badań, żadnej grupy kontrolnej, żadnego placebo, kompletnie nic. Po prostu jeden list. Ale media się na to rzuciły. Wymyślono termin syndrom chińskiej restauracji i zaczęła się panika. Chińskie restauracje zaczęły wieszać tabliczki No M S G w oknach, żeby nie tracić klientów. I to, co się wtedy wydarzyło, nie było absolutnie kwestią naukową. Było głęboko powiązane z rasizmem i uprzedzeniami wobec kultury azjatyckiej w Ameryce. Sarah Tracy, historyczka nauki z Uniwersytetu w Toronto, poświęciła temu doktorat. Według jej badań strach przed M S G był w dużej mierze napędzany uprzedzeniami wobec imigrantów azjatyckich. Glutaminian kojarzono wyłącznie z chińskim jedzeniem. Mimo że był masowo używany w zachodnich produktach, nikt nie panikował z powodu E sześćset dwadzieścia jeden w chipsach czy kostkach rosołowych. Tylko chińskie jedzenie było problemem. Dodatkowo, kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku badanie wykazało, że wstrzykiwanie M S G myszom powoduje uszkodzenie siatkówki i mózgu, nagłówki krzyczały, że jedzenie M S G niszczy mózg. Nikt nie wspomniał, że zastrzyk i posiłek to dwie różne rzeczy, ani że dawki były astronomicznie wyższe niż normalny człowiek mógłby zjeść. To jest jeden z największych problemów wczesnych badań nad tą substancją. Brak grup kontrolnych, za małe próby, nierealistyczne dawki, metody podania nie mające nic wspólnego z normalnym jedzeniem. Te badania nie dowodziły tego, co media twierdziły, że dowodzą. Przejdźmy do tego, co wiemy dzisiaj i zacznę od pytania, na które pewnie wielu z Was szuka odpowiedzi. Dlaczego właśnie M S G? Macie w kuchni sól. Jecie jej średnio dziesięć gramów dziennie. Dwa razy więcej niż zaleca W H O. Wiemy od dekad, że nadmiar soli podnosi ciśnienie krwi, zwiększa ryzyko udaru i zawału. To jedna z najlepiej udokumentowanych zależności w całej medycynie. A mimo to nikt nie wiesza w oknie tabliczki no salt. Nikt nie pisze artykułów o tym, że sól to trucizna przemysłu spożywczego. To znaczy, ostatnio już pisze się takie artykuły, natomiast absolutnie nie oddziałuje to na wyobraźnię ludzi w ten sam sposób jak glutaminian sodu. A glutaminian, którego średnio spożywacie pół grama dziennie, budzi panikę od ponad pięćdziesięciu lat. I to jest właśnie kontekst, w którym trzeba czytać całą naukę o tej substancji. F D A, E F S A i W H O klasyfikują ją jako ogólnie uznaną za bezpieczną. Ta sama kategoria co właśnie sól i cukier. E F S A ustaliło akceptowalną dzienną dawkę na poziomie trzydziestu miligramów na kilogram masy ciała. To oznacza, że dla osoby ważącej osiemdziesiąt kilogramów to dwa przecinek cztery grama dziennie. Średnie spożycie w Polsce i Europie to około pół grama, a w Japonii, gdzie E sześćset dwadzieścia jeden stoi na półce obok soli, to jeden przecinek jeden do jeden przecinek sześć grama.
Nawet tam daleko do limitu. Ale sprawdźmy konkretne zarzuty, bo przez lata narosło ich naprawdę sporo. Zacznijmy od bólów głowy. Pierwsze skojarzenie większości ludzi. W dwa tysiące szesnastym roku Obayashi i Nagamura opublikowali przegląd systematyczny wszystkich dostępnych badań klinicznych na ludziach. Wniosek był jednoznaczny. Nie ma przekonujących dowodów na związek między M S G a bólami głowy przy normalnych dawkach. Co więcej, w badaniach z podwójnie ślepą próbą, gdzie ani badany, ani badacz nie wiedzą, kto dostał M S G, a kto placebo, efekt konsekwentnie znikał. Kiedy ludzie nie wiedzieli, że jedli glutaminian sodu, nie bolała ich głowa. To mówi wam więcej o sile przekonania niż o właściwościach substancji. Teraz mózg, bo tu jest najwięcej dramatycznych nagłówków. I faktycznie istnieją badania pokazujące neurotoksyczne działanie glutaminianu. Ale jedna kluczowa informacja. Te badania polegały na wstrzykiwaniu go bezpośrednio do krwiobiegu lub mózgu zwierząt, w dawkach niemożliwych do osiągnięcia przez normalne jedzenie. Glutaminian z posiłku jest w przeważającej części metabolizowany w jelitach. Do mózgu dociera go śladowa ilość, bo bariera krew-mózg robi dokładnie to, co sugeruje jej nazwa. Mamy też wątek otyłości i to jest jeden z ciekawszych wątków dotyczących glutaminianu sodu. Część badań na zwierzętach sugerowała, że bardzo wysokie dawki mogą zaburzać sygnalizację leptyny, czyli hormonu sytości. I jest jeden fakt, który powoduje, że trudno mi brać ten zarzut na poważnie. Kraje z najwyższym zużyciem M S G na świecie to Korea i Japonia. Jednocześnie są to kraje z jednymi z najniższych wskaźników otyłości na świecie. Jeśli ta substancja naprawdę tuczy, to jakoś omija sto trzydzieści milionów Japończyków. Dobra, a czy istnieją osoby wrażliwe na M S G? Prawdopodobnie tak. W nauce funkcjonuje pojęcie M S G Symptom Complex. Drętwienie, zawroty głowy, zaczerwienienie. Szacuje się, że dotyczy mniej niż jednego procenta populacji, ale próg dawki wywołującej te objawy nawet u osób wrażliwych to trzy gramy na pusty żołądek. Typowy posiłek zawiera mniej niż pół grama, czyli przy normalnym jedzeniu praktycznie nieosiągalne jest przekroczyć tą barierę. I żeby być uczciwym do końca, są oczywiście badania krytyczne wobec M S G. W dwa tysiące osiemnastym roku w Exley Journal ukazał się artykuł redakcyjny łączący go z otyłością i stresem oksydacyjnym. Warto o nim wiedzieć, ale jest to artykuł redakcyjny, nie nowe badanie kliniczne. Opiera się głównie na tych samych badaniach na zwierzętach z nierealistycznymi dawkami, o których już mówiłem. Nie zmienia konsensusu głównych organizacji zdrowotnych. Podsumowując ten rozdział jednym zdaniem, M S G w ilościach, w których normalnie go jemy, jest bezpieczny i mamy na to znacznie więcej dowodów niż na bezpieczeństwo soli, którą jemy sześć razy więcej. Dobra, przejdźmy do praktyki. E sześćset dwadzieścia jeden zawiera mniej więcej jedną trzecią sodu w porównaniu do zwykłej soli kuchennej. Dla osób z nadciśnieniem to jest wręcz game changer. W gotowaniu działa jak wzmacniacz smaku umami.
Nie dodaje własnego wyrazistego smaku, raczej wydobywa i wzmacnia to, co już jest w składnikach. Odrobina w zupie sprawia, że smakuje intensywniej i pełniej. Rekomendowana ilość to pół łyżeczki na pół kilo jedzenia. Naprawdę niewiele. W Azji to absolutnie podstawowa przyprawa. Babcie trzymają go na półce obok soli, cukru i naprawdę nikogo tam to nie dziwi. W ostatnich latach coraz więcej zachodnich kucharzy mówi otwarcie o używaniu M S G w swoich potrawach, bo po prostu M S G działa. Powiem więcej. Jeśli w tym momencie pójdziecie do swojej ulubionej ramenowni albo dobrej azjatyckiej restauracji, macie bardzo duże prawdopodobieństwo, że podczas powstawania dań w tych restauracjach na którymś etapie używano glutaminianu sodu. Nawet jeżeli nie używa się glutaminianu sodu w formie proszku, to M S G i tak tam występuje, bo na przykład miso, sos sojowy czy suszone grzyby to prawdziwe bomby umami, czyli zawierają bardzo dużo glutaminianu sodu. Dlatego azjatyckie jedzenie smakuje tak, jak smakuje. To nie jest żadna magia, to jest po prostu chemia umami działająca na wasz język. Oczywiście w kuchni azjatyckiej glutaminian nie jest obowiązkowy, ale to narzędzie, które macie do dyspozycji. I teraz możecie świadomie zdecydować, czy chcecie go użyć, czy też nie. Przez ponad pięćdziesiąt lat jeden list w naukowym czasopiśmie, kilka wadliwych badań i uprzedzenia wobec azjatyckiej kuchni zdołały zdemonizować substancję, którą jecie codziennie w pomidorach, parmezanie i wywarze z kości. Bez paniki, bez tabliczek. Nauka mówi jasno, glutaminian sodu w dawkach, w których normalnie go spożywamy, jest bezpieczny. Organizacje zdrowotne na całym świecie są w tej sprawie zgodne. Są oczywiście osoby wrażliwe na wysokie dawki, jest to niecały procent populacji i są artykuły bardziej krytyczne i oczywiście warto je znać, ale trzeba czytać w kontekście metodologii. I chcę, żebyście zabrali z tego filmu jedną rzecz. Następnym razem, kiedy ktoś powie wam, że glutaminian sodu jest trucizną, zapytajcie, skąd ma te informacje. Bo jeżeli to powtarzanie czegoś, co usłyszał od kogoś, kto usłyszał od jeszcze kogoś, to jest dokładnie ten sam mechanizm, który napędza tą dezinformację od pięćdziesięciu lat. Sprawdzajcie źródła, czytajcie badania, nie polegajcie tylko i wyłącznie na plotkach i na tym, co się powtarza na ulicy. Ten kanał też jest od tego, żeby takie rzeczy właśnie wam mówić, żeby pokazywać, że bardzo dużo rzeczy, w które wierzymy, to są albo zabobony, miejskie legendy, albo jakieś przekonania, które utarły się od dziesiątków, setek lat w umysłach ludzi, a które już w tym momencie nie mają wiele wspólnego z tym, co mówi nauka. Ja wiem, że bardzo ciężko to jest zmienić w umysłach ludzi. Powiedzieć im, że coś, w co wierzyli od pięćdziesięciu lat przez całe swoje życie, jest nieprawdą. I wiem, że pojawi się też mnóstwo komentarzy, które będą podważać ten film, które będą mówiły, że i tak wiedzą lepiej i na pewno ktoś znajdzie kolejne badanie gdzieś, które będzie potwierdzało, że glutaminian sodu jest zły, a nawet rakotwórczy.
Pamiętajcie o metodologii. Pamiętajcie, że nie każde badanie jest tak samo miarodajne i nie jest przeprowadzone w odpowiedni sposób. Zachęcam Was do sprawdzania źródeł i przede wszystkim do metodologii przeprowadzenia tych badań. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów, gdzie będę nie tylko podważał jakieś kontrowersyjne tezy, ale też będę starał się Wam udowodnić, że nie mają wiele wspólnego z prawdą, pomimo tego, że większość ludzi wierzy w nie od lat. Myślę, że to jest całkiem niezły kierunek, w którym ten kanał, czyli Stek Bzdur, może iść. Słuchajcie, sekcja komentarzy jest dla Was. Postaram się w ogóle nie wchodzić tam i w ogóle nie odpowiadać na wszelkiego typu zaczepki i komentarze. Zostawiam wszystko Wam. Bawcie się dobrze, a my widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.